Film jak zwykle otwiera się logiem studia Marvel, ale czy zauważyliście zmiany, które tym razem dodano? Tutaj widać Shuri jako Czarną Panterę z Wakanda Forever, a tutaj można zobaczyć tego, który pozostał z finału serialu Loki. Zaraz po logo dowiadujemy się, co Janet robiła w Quantum Realm przez trzydzieści lat. W poprzednich filmach nie była zbyt rozmowna i nie chciała dzielić się szczegółami jej pobytu z teraz wiadomych względów. Pierwszym z nich była pomoc Kangowi, a drugim był Krylar i ich potrzeby, ale o tym wspomnę trochę później. W ogóle to często pytacie, jak działa czas w Quantum Realm. Ant-Man był tam pięć godzin, a w naszym świecie minęło pięć lat. Natomiast Janet była tam trzydzieści lat i u nas też minęło trzydzieści lat. Prawdopodobnie chodzi o te wiry czasowe, o których wspomniała Janet. Ant-Man był ledwo na granicy Quantum Realm, a Janet poleciała daleko głębiej. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. W normalnym świecie na samym początku widzimy panoramę San Francisco, gdzie mieszka Scott Lang. Jak się okazuje, jest to tylko plakat na autobusie, co może sugerować świat, w którym nie spędzimy dużo czasu. Jest to fake. I to ma sens, ponieważ już po piętnastu minutach trafiamy do Quantum Realm. W ogóle to możecie zagrać w grę, ile razy powiem Quantum Realm albo Kang, pijecie shota. Moment później kamera pokazuje nam tytułowego Ant-Mana. W tej scenie Scott wspomina o swoim dziwnym i ekscytującym życiu, które nie ma sensu. No i w sumie ma rację. Scott jest jedynym superbohaterem, który nie ma supermocy, superintelektu czy w ogóle góry pieniędzy, aby finansować swoje zabawki. Jego jedynym talentem, dzięki któremu dostał się do Avengers, jest kradzież. Oprócz tego Scott jest, no po prostu Scottem, zatroskanym tatą starającym się ile sił, aby chronić córkę. No i brawa za to. Lang wspomina o niektórych dziwnych rzeczach, które robił w przeszłości. Jedną z nich jest zdecydowanie godna zapamiętania podróż w czasie z Kapitanem Ameryką w Endgame. Swoją drogą pamiętacie ten film, prawda? W tej scenie brało udział znacznie więcej herosów niż Scott i Steve, ale może mi się wydawać. Ciekawe, dlaczego o nich nie wspomniał. Aha, no tak, przecież już wiem, Scott ubóstwia Kapitana Amerykę. Idąc dalej ulicą, mija dzieciaka, z którym zbija piątkę. Wy też możecie to zrobić, zbijając łapkę w górę. Jednak zwróćcie uwagę na plecak chłopaka. Jeżeli ta grafika wydaje wam się znajoma, to macie rację, ponieważ jest to plakat pierwszego Ant-Mana. Jedna z zabawniejszych scen z całego filmu. Nie pytajcie mnie dlaczego, ale ubawiłem się jak nigdy dotąd. Scott, będąc bohaterem, ma pewne bonusy, jak na przykład darmowa kawa w tym sklepiku. Ruben dziękuje Scottowi za uratowanie świata, nazywając go Spider-Manem. Jest to dość ciekawe, ponieważ J. Jonah Jameson przez ostatnie kilka lat, jak nie większość swojej kariery, starał się oczernić Spider-Mana.
Widocznie jego newsy nie dotarły na zachodnie wybrzeże. Nowy Jork od San Francisco dzieli cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem kilometrów, a tak swoją drogą to kim w ogóle jest Spider-Man? Dalej dość oczywiste nawiązanie do triku z kartami, którego Scott nauczył się podczas aresztu domowego w poprzednim filmie. Jimmy też się tego uczył. Opanował sztuczkę w serialu WandaVision. Jest w tej scenie jeszcze coś, czego możecie nie wyłapać za pierwszym razem. Chodzi mi o całą scenę. Jimmy Woo i Scott Lang jedzą razem lunch. Pamiętacie, jak w poprzednim filmie Jimmy i Scott się rozstali? Woo chciał zaprosić Langa na obiad. Wyszło dziwnie i myślałem, że o tym zapomnieli, ale nie. Lata później poszli na ten wyczekiwany lunch. Ale wiecie co jeszcze? Para, która ufundowała Scottowi i Jimmy'emu lunch, to Ryan Bergara z żoną, kolega po fachu, którego znajdziecie pod nickiem The Watcher. Kolejna scena to powrót do Baskin Robbins i odebranie nagrody pracownika stulecia. Ten sam szef z poprzedniej części ściska mu rękę, który go zwolnił za bycie byłym skazańcem. Miło zobaczyć, że plakietka z imieniem ciągle jest taka sama, czyli Jack. Później w scenie w wirze prawdopodobieństwa Scott z Baskin Robbins też ma plakietkę z tym imieniem. Jest to podwójny easter egg, no przynajmniej ja tak myślę. Jack to Jack Kirby, który razem ze Stanem Lee stworzyli wydawnictwo Marvel, jak również Jack to imię syna Paula Rudda. Firma Pym zmieniła nie tylko nazwę na Pym Van Dyne, ale też logo. Oczywiście sugeruje to, że Hope przejęła stery po ojcu i ratuje świat każdego dnia. Jak się później okazuje, narratorem tych wszystkich scen był Scott Lang, czytający swoją książkę Dbajcie o tego małego, co jest oczywiście nawiązaniem do mocy Ant-Mana. Na marginesie to ta książka istnieje naprawdę i naprawdę można ją kupić, ale kiedy będzie dostępna w Polsce, tego niestety nie wiem. Scott Lang jest teraz celebrytą. W serialu Miss Marvel dowiedzieliśmy się o jego podcaście Mały Ja, Duży Ja, czy jakoś tak. Ja się pytam, dlaczego inni nie napisali książek o swoich przygodach, albo nie nagrali filmu, albo musicalu. A nie, a nie, czekaj, ten już istnieje.
I could do this all
Widzieliście to? Nie? Dobrze, bo tu nie ma co oglądać. Chodzi o metaforyczne znaczenie tej sceny. Film pokazuje Cassie Lang pierwszy raz i gdzie się znajduje? W areszcie. Dokładnie tak, jak poznaliśmy Scotta w pierwszym filmie. Ten też był w San Quentin za włamanie do VistaCorp. Jaki ojciec, taka córka. Dosłownie, ale o tym nieco później. W samochodzie Scott wyraził swoje zdanie dotyczące zachowania córki. Ta wspomniała o kilku ciekawych rzeczach. Przede wszystkim to, co zrobił Thanos, nadal odbija się szerokim echem. Cassie wspomniała, że to nie jej wina, że dużo osób straciło dach nad głową przez blip. Ten problem był już poruszany w Falcon i Zimowy Żołnierz, jak również w Far From Home, gdzie ciocia May zbierała fundusze na pomoc bezdomnym. Ta scena pokazuje, jak dobre serce ma Cassie i że chce pomóc każdemu w każdej sytuacji. Ta cecha okaże się bardzo przydatna w Quantum Realm.
Następnie Cassie wspomina o gościu przebranym za pszczołę, który chciał ją zabić, kiedy miała sześć lat. Oczywiście wspomniała tutaj o Darrenie, czyli Yellow Jackecie, o którym pogadamy jak zwykle, trochę później. Wiemy, że Cassie w Quantumanii ma osiemnaście lat. Pierwszy film dział się w dwa tysiące piętnastym, tak więc ten film rozgrywa się w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale minęło sporo czasu. Tylko że tutaj pojawia się pewna nieścisłość. Wakanda Forever dzieje się w dwa tysiące dwudziestym piątym, a w tamtym filmie widzieliśmy reklamy czy zapowiedzi trasy promującej książkę Scotta. Więc albo Cassie nie ma osiemnastu lat, albo coś tutaj nie gra. Nagle okazuje się, że Scott lubi słuchać audiobooka ze swoją książką. W monologu wspomina o wydarzeniu z Endgame, w którym Hulk, wysyłając go do Quantum Realm, zmienił go w dziecko. Następnie rozmyśla nad spotkaniem gadającego Szopa, czyli oczywiście Rocketa Raccoona. Scena z pizzą to ciekawe nawiązanie do Endgame, gdzie było nawiązanie do Powrotu do przyszłości. Easter egg w Easter eggu. Hank, zwiększając pizzę, zaoszczędził osiem dolców, ale zwróćcie uwagę na rozmiar tej pizzy. Jeżeli to ma być mała pizza, to ja dziękuję bardzo. W Endgame Ant-Man starał się zrozumieć zasady podróży w czasie. Wspomniał wtedy o zasadach z filmu Powrót do przyszłości, w którym widzieliśmy podobne urządzenie zwiększające i nawilżające pizzę. Jak już mówiłem, Cassie na początku filmu wyszła z aresztu. Kolejny raz. Hank powiedział coś o mrówkach i ucieczce z aresztu. Oczywiście wspomniał o tym, jak uratował Scotta w poprzednim filmie, ale również jak Scott uratował Hanka w podobny sposób. Pewnie dobrze to pamiętacie, ale i tak to powiem. Scott przyniósł Hankowi strój Ant-Mana, aby wydostać go z aresztu i odwrotnie. Dalej Cassie przypomina ojcu, kim się stał. Pyta go, gdzie podział się ten gość, który włamał się do VistaCorp. Oczywiście właśnie za ten wyczyn w stylu Robin Hooda Lang siedział w więzieniu przed wydarzeniami z pierwszego filmu. Dlaczego wspomniałem o Robin Hoodzie, zapytacie? Scott włamał się do VistaCorp, aby oddać skradzione pieniądze ich właścicielom. Dokładnie tak, jak robi Robin Hood. No prawdziwy z niego bohater. Następnie mówi o podróży do Niemiec, aby walczyć z Kapitanem Ameryką. Scott jednak szybko jej przerywa, wspominając, że walczył u boku Kapitana Ameryki i że nie jest na tyle głupi, aby walczyć z Kapitanem Ameryką. Teraz w dwóch zdaniach opowiem Wam o teorii, na temat której nagrałem osobny materiał, który możecie znaleźć wyszukując Wielki Plan Kanga w wyszukiwarce YouTube. W skrócie chodzi o to, że urządzenie, które zbudowała Cassie, wysyła sygnał do Quantum Realm. Zupełnie jak w scenie po napisach w Shang-Chi, gdzie tytułowe pierścienie wysyłały jakiś sygnał Bóg wie gdzie. Moim zdaniem sygnał leciał prosto do Kanga zdobywcy lub Rady Kangów. Podobnie jest z bransoletami Kamali Khan. Wszystkie te artefakty są ze sobą połączone i będą działały jako nowe kamienie nieskończoności. Świetna teoria, która z każdym nowym filmem M C U nabiera więcej sensu. Polecam ją obczaić, naprawdę. Dalej tuż przed wessaniem do Quantum Realm Hope klika przycisk na piersi, aktywując kostium osy. Pewnie większość z Was to zauważyła, więc możecie poklepać się po ramieniu, albo jeszcze lepiej, możecie zasubskrybować ten kanał. W ogóle to w piwnicy Hanka na monitorach na ścianie są trójwymiarowe obrazy mrówek, a na biurku wszędzie walają się książki o mrówkach.
Czego mogliście nie zauważyć, to to, co zrobił Scott. Kiedy Cassie wessało do urządzenia, Scott trzymał się relatywnie dobrze. Żart zamierzony. Dopiero kiedy zauważył, że wessało córkę, postanowił się puścić, aby za nią polecieć celem jej ochrony. Dlaczego nie założył stroju jak Hope? Ponieważ guzik aktywujący miał w kieszeni. Jego nowy kostium jest inspirowany nanotechnologią Tony'ego Starka. Pamiętacie scenę z Infinity War, kiedy Tony założył swoją nanozbroję? W tym filmie mamy coś podobnego. W tle pierwszego zwiastunu mogliśmy słyszeć piosenkę Yellow Brick Road nawiązującą do czarnoksiężnika z krainy Oz. Sytuacja naszych bohaterów jest podobna, gdyż są zagubieni w nowym świecie. Czarnoksiężnikiem w tym przypadku jest Kang, a Cassie i Scott i reszta to Dorotka, Strach na wróble i reszta ekipy. A teraz czas na bonusowy easter egg. Wiecie, jak inaczej mówiono na czarnoksiężnika Oza? Profesor Marvel. A teraz pierwszy raz widzimy, że nie jest to pierwsze rodeo Cassie w kostiumie, ponieważ wie, jak deaktywować jego moce, uderzając pięścią w guzik Scotta. Hank jest zafascynowany nową wersją Quantum Realm. Mówi, że ostatnim razem, kiedy tu był, ten świat wyglądał zupełnie inaczej. Mówię oczywiście o scenie ratowania żony z poprzedniego filmu. Janet wyjaśnia, że to kolejna warstwa. Cebula ma warstwy, ogry mają warstwy i Quantum Realm ma warstwy.
Cebula ma warstwy. Ogry mają warstwy. Cebula ma warstwy.
Wcześniej Hank znajdował się powiedzmy na przedmieściach Quantum Realm. Janet przez Scotta dała Hankowi konkretne współrzędne, gdzie mają się spotkać, co już wtedy dawało temu światu geografię. A teraz obiecany i wspominany easter egg dotyczący kamieni nieskończoności. Zanim jednak o nim, to przypomnę, że w M C U zobaczyliśmy już przynajmniej dwa zestawy kamieni nieskończoności. Pierwszy użył, a następnie zredukował do atomów Thanos, drugi zestaw służył jako przycisk do papierów T V A. Wygląda na to, że każdy świat ma swoje kamienie, ponieważ wydaje mi się, iż w Quantum Realm znalazłem kolejny zestaw. Kiedy Cassie każe Scottowi wypić śluz, w tle widać krzyczący tłum. W pewnym momencie przez chwilkę widać pięć postaci z głowami w kolorach kamieni nieskończoności. Mamy tutaj od lewej czerwony kamień rzeczywistości, pomarańczowy kamień duszy, zielony czasu, żółty umysłu i fioletowy mocy. Brakuje tylko niebieskiego kamienia przestrzeni. Przez cały film bardzo brakowało mi Louisa i jego ekipy. Bardzo liczyłem na kolejny monolog, no ale też nie wiedziałem, jak i dlaczego mielibyśmy widzieć Louisa w Quantum Realm. Na szczęście pojawił się tam jeden z jego pracowników, Kurt. No wiecie, ten od Baby Jagi.
Baba Yaga, come at night, little children sleepy tight.
Tak szczerze to nie pojawił się tam Kurt jako Kurt, ale aktor David Dastmalchian użył głosu postaci początkowo bez dziur. No niby nie to samo, ale świetna scena komediowa. W scenie w barze jest kilka fajnych easter eggów, ale najpierw trzeba się do niego dostać. Janet otwiera drzwi, przesuwając dłonie po ścianie, odkrywając okrągłe runy, no czy coś takiego. To jest według mnie nawiązanie do całego Quantum Realm i Kanga, jak również do Eternals, Celestiali i Shang-Chi.
Zauważyliście, że we wszystkich filmach pojawiają się podobne okrągłe runy czy te kształty? Shang-Chi to oczywiście pierścienie. Baza Kanga zbudowana jest z bardzo podobnych pierścieni. Zbroje Eternals stworzonych przez Celestiali mają podobny wzór. Okej, Hope, Janet i Hank weszli do baru. Brzmi jak początek dobrego dowcipu, prawda? Pomijając fakt, iż Hank, znajdujący się w kompletnie innym wymiarze, zamówił alkohol w barze, to poznajemy tutaj Krylara. Przepraszam, Lorda Krylara. W tej roli zmarnowany talent Bill Murray. Tylko wiecie co? W komiksach Krylar pojawia się dosłownie na kilka chwil i też zginął. Dokładnie tak jak w M C U. Tuż przed ucieczką statkiem Krylara, przepraszam, Lorda Krylara, miała miejsce najdziwniejsza scena filmu. Janet miała swoje potrzeby i Hank miał swoje. Henry załatwił je z Lindą. Prawdopodobnie jest to Linda Carter, czyli Night Nurse z komiksów Marvela. Działała jako doraźna bohaterska pierwsza apteczka, coś jak w serialach Marvela na Netflixie. No bo chyba nie powiecie mi, że Hank był z Wonder Woman. Nareszcie w filmie poznajemy mojego ulubionego Avengera Modoka. Jest to oczywiście Darren, którego Ant-Man wysłał w nieznane w pierwszym filmie. Jak się okazało, Kang znalazł go w Quantum Realm i uleczył, robiąc z niego Modoka. W komiksach Modok to George Tarleton, pracownik A I M, na którym eksperymentowano. Pierwszy raz pojawił się we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Fajnym detalem w tym jego małym krzeseczku na ten tyci tyłeczek jest pulsometr, który w finale filmu zmienia kolor na czerwony i ewidentnie widać, że zginął. Szkoda tak zmarnować tak fajną postać. Scott nie chce się chwalić, ale jest to jego czwarty raz w więzieniu. No i dobrze, że się nie chwali, bo nie ma czym. Pierwszy raz trafił tam za włamanie do Vista Corp, drugi raz, kiedy włamał się do Hanka, trzeci raz w Civil War, teraz siedzi w celi Kanga w większym więzieniu, czyli Quantum Realm. Teoretycznie jest to piąty raz, ale niech mu będzie. W retrospekcji Janet rzuciła w widza ekspozycją dotyczącą przeszłości Kanga. W pewnym momencie wspomnieli o pierwszej scenie z Ant Man i Osa, gdzie Janet i Hank wyjechali ratować świat. To właśnie wtedy Janet trafiła do Quantum Realm na trzydzieści lat. Kang obiecał Janet, że uciekną z tego więzienia. Otworzy drzwi, a na progu będzie stała jej córka. Oczywiście, aby tego dokonać, trzeba naprawić to jego krzesło. Owe urządzenie pozwala na podróż w czasie i między wymiarami. Właśnie dzięki niemu Kang zdobył technologię przyszłości, którą wykorzystywał do podbojów przeszłości. Kiedy Kang spotyka się ze Scottem pierwszy raz, widać tylko jego odbicie w podłodze. Sugeruje to, że jest więcej wcieleń Kanga. Po szybkim przywitaniu zdobywca wspomina coś o gościu z młotkiem, na co Scott odpowiada, że to Tori często ich mylą. No według mnie wyglądają jak dwie krople wody. Dalej Kang mówi, że Ant-Man powinien chcieć powstrzymać to, co nadciąga. Na pytanie, co to takiego, odpowiada, że on, a nie kasztaniaki. Dużo jego wersji. To by się zgadzało z tym, co powiedział ten, który pozostał o innych jego wersjach.
Not every Version of me was so, so pure of heart.
Ten, który pozostał, był relatywnie pokojowo nastawiony, a inne jego wersje są znacznie bardziej brutalne. W tym momencie historia Ant-Mana zatacza koło. Scott rozpoczął przygodę kradnąc rzeczy i teraz też musi ukraść coś, co ukradziono Kangowi. Moim zdaniem świetne posunięcie ze strony Jeffa Lovenessa, no i jedno z nielicznych. Oczywiście Scott nie może się zgodzić, bo wie, jakie są tego konsekwencje. Jednak Kang potrafi być bardzo przekonywujący. Jeżeli Lang nie ukradnie tego, co Kang chce, zamknie go w pętli czasowej, ukazując śmierć córki. Jest to oczywiste nawiązanie do Lokiego, który również był zamknięty w podobnej pętli. Loki przeżywał najgorszy dzień z życia. Wiecie, ten dzień z Lady Sif i kopniakiem w orzeszki. Kiedy Scott był na samym dole, zaczął się multiplikować. Darren wytłumaczył mu, że... Darren tłumaczył... Modok wytłumaczył, iż znajduje się w pudełku Schrödingera. Jest to paradoks myślowy. Eksperyment ma za zadanie zinterpretować kopenhaską mechanikę kwantową w odniesieniu do obiektów makroskopowych. No a mówiąc po polsku, chodzi o to, że wsadzasz kota do pudełka bez okien, a wraz z nim truciznę. Dopóki nie otworzysz pudła i nie sprawdzisz, co stało się z kotem, jednocześnie ten żyje i nie żyje. Coś jak właśnie wir prawdopodobieństwa. Ant-Man z wizją śmierci córki z tyłu głowy zgodził się odkraść to, co trzeba. W wirze prawdopodobieństwa jedna z jego prawdopodobnych wersji zwiększyła się i zginęła, zmieniając w spaghetti. Pewnie wiecie, do czego zmierzam. mister Fantastic ze świata osiem trzy osiem zginął podobną śmiercią. Aha, nie wiem, czy usłyszeliście to w kinie, ale kiedy zobaczyliśmy Scotta z Baskin Robbins w tym wirze, inna wersja zapytała o lody. Kiedy Scott stracił całą nadzieję, usłyszał głos Cassie przywołującą go do siebie. W chwili euforii Lang wyczołgał się z tunelu zrobionym z samego siebie i wykonał zadanie. W ogóle cała ta scena od razu przypomniała mi pewną teorię związaną z tym, jak Ant-Man może pokonać Thanosa, no ale nie chcę do tego wracać. Nie wiem w ogóle, czy pamiętacie, ale właśnie głos Cassie przyprowadził Scotta z Quantum Realm w pierwszym Ant-Manie. Jej głos działał jak kompas. Scott nazywa swoją córkę Orzeszek, a Janet swoją Żelek. Widocznie Janet i Kang spędzili więcej czasu niż nam się wydaje, ponieważ po spotkaniu z Hope nazwał ją Żelkiem. Nie wiem jak wy, ale dla mnie to była bardzo mroczna i straszna scena. Pokazała, że Kang jest zimny, wyrachowany i zrobi wszystko, co musi, aby dostać to, czego chce. W serialu Loki poznaliśmy termin wariant, czyli inna wersja osoby, która zrobiła coś innego niż powinna, tym samym tworząc nową linię czasową. Kang zdobywca jest wariantem. Tak naprawdę to wszystkie wersje Kanga są wariantami Nathaniela Richardsa. Więcej o tym serio zawiłym temacie posłuchacie, wyszukując filmu na moim kanale Wyjaśnienie wszystkich wersji Kanga. No ale wracając do tematu. Kang zdobywca użył dokładnie tego słowa, wyjaśniając, czym dla niego jest czas. Zwróćcie uwagę, że manifestacja linii czasowej wygląda dokładnie tak samo jak linie czasowe za oknem Cytadeli na końcu czasu tego, który pozostał.
Różnica między tym, który pozostał, a Kangiem zdobywcą jest taka, że Kang wie, jak się wszystko skończy. Jego linia czasowa nie jest wybrakowana i zatacza pełne koło, podczas gdy ten, który pozostał, wspomniał, że wie o wszystkim, ale tylko do pewnego momentu. Kolejny termin użyty przez Kanga to inkruzja. Pierwszy raz słyszeliśmy to słowo w Doctor Strange dwa. Jest to nic innego jak zderzenie się dwóch światów. Wynikiem zderzenia jest zagłada jednego lub obu z nich. W scenie po napisach w Doctor Strange dwa Clea otworzyła wyrwę między wymiarami, wspominając, że nadciąga inkruzja i trzeba ją powstrzymać. W ogóle to kiedy Kang powiększył swoje małe kółko z linią czasową, to odzwierciedla to, w jaki sposób ten, który pozostał, wyjaśnił multiversum. Świat nad światem, istniejące równolegle. W tej scenie Kang wygłasza przemówienie. Ostatnio oglądałem taki serial jak Andor, w którym widziałem podobną scenę. W każdym razie, zanim odcięło wizję, Kang wspomniał o dynastii Kanga, co jest oczywistą zapowiedzią Avengers pięć. A w tej scenie Scott postanowił się powiększyć, aby dać popalić Kangowi. Oczywiste nawiązanie do poprzedniego filmu, gdzie zrobił podobną rzecz. Mówię oczywiście o powiększeniu, a nie walce z Kangiem. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, więc Cassie zrobiła to samo. Jest to bezpośrednie nawiązanie do jej komiksowego odpowiednika Stature, która również powiększała się przy wielu okazjach. Gigantyczna Cassie chwyciła Modoka i zrobiła z nim to, co Hulk zrobił z Lokim w Avengers. No nigdy nie przestanie mnie to bawić. Kolejna scena to nawiązanie do Godzilli. Oczywiście chodzi o rozmiar Scotta i Cassie tulących się niczym Godzilla i Kong w filmie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który zresztą polecam dla wrażeń audiowizualnych. Po wyczerpaniu całej mocy Cassie mówi, że jest głodna i zjadłaby limonkę. Mogła wybrać cokolwiek, ale powiedziała limonka. Scott zawsze prosi o pomarańcza, kiedy się zwiększa. W Endgame był przygotowany, aby dać Hawkeye'owi właśnie plastry pomarańczy. Sceny po napisach już omawiałem, ale tutaj gwoli ścisłości wspomnę o tym samym, ale w ekspresowym tempie. A więc w scenie po napisach widzimy tysiące wersji Kanga pojawiających się na arenie. Wychodzą z portali podobnych do tego, z którego wyłonił się mister Fantastic w Doctor Strange dwa. Przypadek? Nie sądzę. Główne wersje Kanga, czyli Rama-Tut, Immortus i ten trzeci jeszcze niezidentyfikowany, wspominają o zagrożeniu ze strony Ziemi sześćset szesnaście i że trzeba je powstrzymać. Ten kadr to kopia panelu z komiksów, gdzie widzimy wersję Kanga będącą Skrullem i inną będącą jaszczurką. W drugiej scenie po napisach poznajemy Victora Timeleya, czyli Kanga Prime, który cofnął się do tysiąc dziewięćset pierwszego i założył miasto Timely. Loki jest przerażony, a Mobius raczej rozbawiony, sądząc, że Kang nie jest żadnym zagrożeniem. No to jak, czy tym materiałem według Ciebie zasłużyłem na suba? Daj mi znać.